Hej, witajcie w coverze i jakbyście się zapytali, czemu mnie tak długo nie było, to po prostu nie wiem, czemu mnie tak długo nie było, nie miałam czasu nagrać. Kuzyn do mnie przyjechał, potem musiałam robić lekcje, nauczyć się, mam dwa sprawdziany, nie, mam parę sprawdzianów w tygodniu, musiałam się jeszcze trochę pouczyć, odrobić lekcje i, i chodzę jeszcze na korepetycje, ale teraz przychodzę do Was z coverem. I jeszcze jedno, yy, zmieniłam nazwę na Laurciak, ale nie bójcie się, będzie też się pojawiać vlogi z końmi i w ogóle. Po prostu ko skoro konie moim światem, to by musiało być wszystko o koniach, a tak w sumie, no kocham konie oczywiście, ale nie chcę, żeby też wszystko było o koniach, bo to byłoby, byłoby w sumie troszkę takie... Dla mnie to by było dziwne. Nie wiem jak dla innych, ale no. Dobra, a więc zaczynamy. Ciągle myślę o tobie, ty w mojej głowie, rozumiesz mnie bez słów. Wszędzie czuję twój zapach, mijają lata, a ja dalej czuję głód. Kawałek po kawałku, jesteś moją układanką. Chodzimy o poranku, nic tak nie smakuje jak ty. E, e, e. Nie chcę żadnej rukoli, dajcie mi pepperoni. Przez żołądek do serca, nasza miłość jak cheddar ciągnie się aż do nieba. Przez żołądek do serca. Jesteś warty każdej ceny, wiem, że nigdy się nie zmienisz. Nie zapomnisz o rocznicy, przecież obchodzimy tylko dzień pizzy. Z ich ust nie padnie kłamstwo, chcę cię więcej z każdą warstwą. Nawet gdy nie jestem w sosie, ty nadrabiasz za nas dwoje. Kawałek po kawałku, jesteś moją układanką. Chodzimy o poranku, nic tak nie smakuje jak ty. E, e, e.
Nie chcę żadnej rukoli, dajcie mi pepperoni. Przez żołądek do serca nasza miłość jak cheddar ciągnie się aż do nieba. Przez żołądek do serca nie chcę żadnej rukoli, dajcie mi pepperoni. Przez żołądek do serca nasza miłość jak cheddar ciągnie się aż do nieba. Przez żołądek do serca. A więc dziękuję za oglądanie i to by był już koniec.